Kochani, tajemnica ludzkiego serca, nad którą się tu zastanawiamy, polega na tym, że gdzieś tam głęboko w komnatach naszego serca jest coś zupełnie innego niż w oficjalnej wersji intelektu. Intelektualnie ludzie mówią, no chciałbym być piękny, chciałbym być silny, chciałbym nie grzeszyć, chciałbym prowadzić piękne życie. Proszę księdza, po to do księdza przychodzę, żeby ksiądz mi pomógł. A ja często czuję, prawie nieraz wiem, że ten człowiek wcale nie chce prowadzić pięknego życia. Przytoczę tutaj przykład ze znanej książki. Film jest teraz na topie szczególnie, o dwóch takich, co ukradli księżyc. Ja, proszę Państwa, chciałem ten przykład przytoczyć przed tygodniem, ale naruszyłbym ciszę przedwyborczą i poszedł do więzienia, więc Państwo pamiętacie, jak ci przemili chłopcy Jacek i Placek trafili do miasta, gdzie wszystko było ze złota. Ludzie byli ze złota, jedli złote kanarki i złote rybki. Wszystko było ze złota. I ci ludzie mówili do tego Jacka i Placka, czy macie kawałek czarnego chleba? Już mamy dość tego złota, już nie możemy patrzeć na to złoto, już po prostu nam się wymiotować chce od tego złota. Czy macie kawałek czarnego chleba? A chłopcy pomyśleli logicznie, jak macie dość tego złota, to dajcie nam trochę tego swojego złota. Co? Złodzieje, bandyci, nasze ukochane złoto chcą nam zabrać. Wiecie, przeczytałem kiedyś, gdy na KUL-u mieliśmy zajęcia z psychologii, rzecz, która mnie olśniła, ale cały czas, kiedy byłem na parafii, czułem, że coś z tego jest, tylko do głowy mi to nie przyszło. Otóż psychologowie szwedzcy zbadali jakąś dość dużą część populacji żon alkoholików. Wiecie, że wiele z tych kobiet wcale nie chce, żeby mąż przestał pić. Ktoś powie, jak to, co ksiądz opowiada? No jak to nie chce? One płaczą, że mają piekło, nie życie, że ci mężowie, że biją, że piją, że tragedia. Kiedy psychologowie dobrali się do ich wnętrza, okazało się, że one wcale nie chcą, żeby mąż przestał pić. Dlaczego? Dlatego, że ona jest cały czas w centrum uwagi. Ona ma wszystkim sąsiadkom od rana do wieczora, znajomym opowiada, jakie ona ma piekło. Ona nikomu nie pomaga, no bo jak ona może pomagać, jak ona ma sama takie piekło? Poza tym, kto jest winny w jej życiu wszystkiego? Mąż. Wszystko to jest mąż. Ma jeden temat do dzieci, jaki wasz ojciec jest potworny. A poza tym ona, proszę Państwa, gdzieś w głębi serca myśli tak, jakby mój mąż przestał pić i powiedział, żono, przepraszam cię, pocałował w rękę, kupił jej piękną sukienkę, uczesz się, weź mnie pod rękę, pójdziemy na spacer, to ona tak, to ja teraz mam tak iść z nim, tak? Tak pod rękę, tak mam iść z nim? I mam powiedzieć, że się cieszę, że jestem zadowolona z życia? 30 lat opowiadam, jakie mam piekło w życiu. Proszę Państwa, co jest niesamowitego. Jezus o tym mówił. Wy nie chcecie wolności. Wy tak naprawdę w głębi serca chcecie żyć w brudzie, bo to jest tajemnica szatana. Człowiek chce cierpieć.
Ktoś powie, no ksiądz bzdury opowiada. No jaki człowiek chce cierpieć? Opętany przez szatana. Może nie opętany, ale taki, który ma do czynienia z szatanem. Jesteśmy w przededniu Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego. Może warto przypomnieć tę prawdę teologiczną ze eschatologii. Państwo wiecie, Bóg nie wrzuca ludzi do piekła. Źle żyłeś? Do piekła. Nie. Jest zupełnie odwrotnie. Ludzie sami idą do piekła. A Chrystus, jak powiedział świętej Faustynie, błaga ludzi, żeby nie szli do piekła. Błaga. A oni idą do piekła. A ktoś mówi, no co ksiądz opowiada, to ludzie chcą cierpieć w piekle? No właśnie tak. I przykład jest jeden. Przerabialiśmy to. Jestem prawie pewny, że każdy z nas tu w kościele to przerabiał. Może nawet w dzieciństwie. Matka stawia dziecko do kąta. Za karę, bo coś narozrabiało. No już po godzinie, po kwadransie mówi, no dobrze dzieciaczku, już odstałeś swoje, chodź tutaj, mamusia cię przytuli, a on mówi nie. No nie wygłupiaj się, chodź z tego ciemnego pokoju, mama już tu ma dla ciebie ciastko, kakałko, już będziemy teraz żyli w zgodzie. Nie. Ale syneczku, przecież ci źle w tym kącie tak. Źle, no to chodź. Nie. Ilu może jest w kościele osób skłóconych ze swoim bratem, z żoną? Cierpią, nie śpią. To ich ściska w środku. Już 2 lata się do brata rodzonego nie odzywa. Stary, a jakbyś zadzwonił, to by było fajnie. No na pewno. Pogodzilibyście się. Na pewno on też czeka na mój telefon. I byś zaczął oddychać pełną piersią. No jasne, to zadzwoń. Nie.